Nadajemy bieżący serwis sportowy dla Radia Młodzi Wolni i miesięcznika Kreatywni. W dniu dzisiejszym jest 13 kwietnia 2022 roku.
Planowane na 18 do 20 marca w Montrealu Mistrzostwa Świata w short tracku zostały przełożone na 8 do 10 kwietnia, poinformowała Międzynarodowa Unia Łyżwiarska.
W rywalizacji Natalia Maliszewska zajęła drugie miejsce w finale B i Polki zajęły także piąte miejsce w rywalizacji sztafet.
Euroliga koszykarek Fenerbahce z Sopronem w wielkim finale koszykarki Fenerbahce zostały drugim finalistą Euroligi.
Trefl Gdańsk dotarł do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski w siatkówce.
Niemiecki klub piłki nożnej Bayern Monachium pożegnał się z Ligą Mistrzów w ćwierćfinale, przegrywając w dwumeczu 1-2.
Nasi szkolni trenerzy Bartosz i Patryk Pszczółkowscy wystartowali na Akademickich Mistrzostwach Polski na ergometrze wioślarskim. Bartosz Pszczółkowski zajął w rankingu 61. miejsce, a jego brat Patryk Pszczółkowski 58.
Zbliżają się także centralne kontrolne regaty juniorskie w Poznaniu 30 kwietnia do 1 maja, gdzie m.in. wystartują uczniowie klas wioślarskich naszej szkoły.
Dla Radia Młodzi Wolni
Julia Szczawińska
i Celina Bulińska.